Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, to jest Stilgar, cześć, ja dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z gierki Limbo. Moi drodzy widzowie, wracamy do naszych czarno-białych przygód pana Andrzeja, zobaczymy, co tym razem nasza Limbo nam zaoferuje. Dzisiaj sobie tak trochę pogadam, bo jestem na wyjeździe, co pewnie już wiecie, ten odcinek będzie opublikowany w piątek, tak więc, no już za niedługo, bo dzisiaj jest akurat czwartek, kiedy go nagrywam. Okej, mamy tutaj pająka, ja chyba muszę iść po prostu uciekać od niego, czyli idziemy w Dobra, trochę się utopiłem. Tak więc idziemy sobie w prawo. Dzisiaj troszeczkę bardziej sobie pogadam. Pozwólcie, że tam trochę ciszej grę. Ona jest strasznie głośno, dobra. Więc będzie, mam nadzieję, że dzisiaj będzie ciekawie. Chyba trzeba tą kłodę coś zrobić. Okej, chyba tak. I jest, dobra. Lecimy dalej. Po prostu jak najdalej w prawo uciekać od tego nuba i będzie dobrze. Dzisiaj bardziej jest taki pogadankowy odcinek, no bo jesteśmy na wyjeździe, mam tylko laptopa, nie mam innych gierek. I wow, shit, nie mogę tu wejść. What the shit. No chyba wiem, o co chodzi. Tutaj trzeba ten i szybko wbiec i jedziemy. O, on mi to trzyma. O, dzięki pająk, dzięki panie pająk, dobra. Taki właśnie, tak jak mówiłem, bardziej pogadankowy odcinek, więc miejmy nadzieję, że będzie ok. Drzewo, przewróć się. O! Okej. Limbo nie było od dawien dawna, Limbo było przedtem, jak były... Czy ja wiem, chyba na listopada, na święta, co nie? No, na wszystkich świętych. Tak więc... What the fuck? <laughs> Myślałem, że mogę za nim przeskoczyć, ale dobra, chyba nie. Dobra, trzeba jakoś inaczej to pomyśleć. Wow, znowu tu wszystko, ale shit, dobra. Tak więc zobaczymy, jak to się teraz przyjmie. Limbo będzie jako tako nagrywane właśnie wtedy, kiedy jestem na jakichś wszelkich wyjazdach itp. itd. No bo to mam akurat laptop, mam akurat takie możliwości nagrać taką gierkę, która akurat fajnie mi pójdzie, więc myślę, że jak najbardziej gierka wam się podoba. Przy okazji ostatnio na Facebooku zapytam się was, jaką grę chcielibyście, jakie nowe serie chcielibyście zobaczyć na moim kanale. I spodobała mi się jedna odpowiedź, mianowicie Battlefront. Nie wiem, czy ktokolwiek zna w ogóle Battlefront, a Star Wars Battlefront. To jest bardzo fajna gierka na właśnie opisująca całe uniwersum, świat Gwiezdnych Wojen. I po prostu według mnie zaraz po Kotorze, tym pierwszym, Battlefront jest po prostu najlepszą gierką właśnie opisującą to całe metrum, uniwersum właśnie Gwiezdnych Wojen. Tak więc dobra, tu chyba wiem już, o co chodzi. Trzeba się chyba cofnąć i... Nie, bo tu jest pająk. Tu mnie pająk zadzika przecież. Geniusz, dobra, udało się. I właśnie Battlefront będzie również gierką, która będzie nagrywana kiedyś tam na wyjeździe, czytajcie kiedy, czyli ja obstawiam, że na wakacje, bo na Wielkanoc to akurat na mało dni ja wyjeżdżam, więc to akurat można kilka odcinków, tak jak tutaj nawet, walnąć właśnie do przodu już na komputerze nagrać, bo mam nadzieję, że wam coś się jak najbardziej spodoba. Dzisiaj właśnie patrzę, kurde, Counter-Strike się wyrenderował, patrzę, ktoś mi napisał w komentarzach, że potem gierki się nie wyrenderowało. Patrzę od 8.07, jest kamerka, jest czarny ekran, <laughs> jolo, co nie? Bardzo ciekawa gra, co nie? Ja nie mogę. Dla niewidomych. Słyszą, co ja mówię, ale nie widzą nic. No. Chociaż jest moja kamerka, zawsze coś. Z drugiej strony, kto chciałby mnie oglądać? No, nie mam jeszcze żadnych fanek. Chyba że jakaś jest, to napiszcie to, nie? Dobra. Znowu czemu? Przeskoczę?
Nie! Panie Andrzeju! Panie Andrzeju! To się wyklepie! Dobra, lecimy dalej. Tu chyba muszę jakoś poczekać, ale nie wiem do końca, co mam zrobić. Chyba że ta... Pająk. On nie żyje, a żyje, dobra. Chyba że jego noga jakoś idzie, bo on mnie zadźga pewnie. On nie zabije się. Założę. Nie wiem do końca, co mam zrobić. No, chodź tu. O Jezu, Jezu, Jezu! No chodź jeszcze trochę, może mi tutaj za most zrobisz. Wtedy by było miło. U, mogę jego nogę pociągnąć, chodź tu, dawaj, dawaj! Dobra, dawaj tą nogę. Użyjmy jej jako tego, jako mostu. Ej, nie mogę, czemu on to puścił? Co za szmata? To się dalej rusza, wow, shit. Chyba że to muszę użyć. O, dobra, miodzio, dobra, udało się. Dlaczego dzisiaj bardziej pogadankowy odcinek? Właśnie na temat tych serii. Będzie Far Cry 4, mam nadzieję, że wam się jak najbardziej spodoba. Zwykły single, zrobiony typu, wiecie, taki szybszy, żeby nie było, że nagrywam odcinek i bez przerwy nagrywam, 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 tylko nagrywam, pogram sobie kilka godzinek, znowu jakiś odcinek, tak żeby nie było co, no bo już Far Cry już jest zagrany, przegrany, oglądaliście innych youtuberów na pewno, więc myślę, że sami wiecie, o co już tam chodzi. Ja nie oglądałem, ja sobie zawsze robię niespodziankę, tak więc jest okej. Tu chyba sam nie wiem, gdzie mam iść, tam nie doskoczę, chyba do góry, okej. Tak więc po prostu będzie ten Far Cry, ale będzie również Far Cry na COP. Dlaczego na COP? Bo coop strasznie pozwala z widzami się tutaj jako tako, wiecie. Nie wiem, co mam zrobić. Chyba że tu na tą gałąź? Nie, na tą gałąź nie. Chyba że... O shit! <laughs> Co za głupie dziecko. Głupi pan Andrzej, idziemy dalej. Właśnie kopa chciałbym nagrać nie tyle z innymi youtuberami, mam nadzieję, że się to uda, nie z takimi znanymi, kurde, z Rojem, Rokiem, chyba żeby się dało, Jezus Maria. Nie mówię. No, po prostu z jakimiś innymi takimi, ewentualnie po prostu z widzami. I mi to tam jolo, tak więc jak ktoś chce, jak będzie Far Cry nagrywany z pierw single, potem dopiero będzie ten multi, COP, tak więc oh shit. Dobra, to chyba po prostu wystarczy popchać. To będzie nagrywane również na kopie, tak więc ja mam nadzieję, że to wam jak najbardziej taki pomysł się spodoba. Następna rzecz to będzie raczej Skyrim, ale nie zwykły Skyrim, nie taki zwykły fabularny, że włączamy sobie Skyrima i gramy od początku do końca. Jakieś mody, jakieś ciekawostki, rozszerzony świat, inne questy, żeby nie było takiej monotoniczności zwykłej gierki, żeby sobie miło pogadać. Ja tam na Skyrimie się będę was właśnie pytał, o czym mamy gadać, o czym chcielibyście pogadać, co chcielibyście się dowiedzieć itp. itd. Tak więc Skyrim myślę, że będzie taki bardziej właśnie... O! Ja tam nie doskoczę, kurde. Co to za zombiak? Ja muszę uciec od niego. Dobra, to nie był dobry pomysł. Nie wiem do końca, co mam zrobić. Tam nie doskoczę. A to, na czym stoję, się tak nie porusza w prawo, lewo. Tak więc Skyrim będzie właśnie taki, chyba że... A tutaj zombie chce na mnie ten, a to gnida. Chodź tu, zombie. O, o. Dobra, udało się. Pięknie za dupek się go łap. Tak, od razu. Lecimy dalej. Tak więc właśnie mam nadzieję, że ten Skyrim też się wam spodoba. Będzie Spore, ale Spore będzie troszeczkę inaczej zrobiony. Cześć.
Śmierć numer 8242 zaliczona. Dobra, lecimy dalej. Tam było ciało. Trzeba zawsze się cofać w tym limbo. Trzeba patrzeć na lewo, a nie na prawo. Tak więc wtedy dopiero ok. Czego? Czego znowu?
Obiad.
A, obiad, dobra, idę, 5 minut. Dobra. Pozdrowienia dla kuzyna, będzie na odcinku. Wiem, że jest obiad, ale jeszcze 5 minutek, tak więc spokojnie, spokojnie jak na wojnie. Lecimy bardziej do przodu. Dobra, tutaj coś zdeptałem, coś brzydko to już miało, więc będzie ok. Spore będzie właśnie zrobiony tak na typowo... Oj, shit, chyba skoczyłem za wcześnie. Nie, dobra, dobrze. Kilka odcinków tylko, żeby was nie zanudzać, bo Spore będzie taką króciutką miniserią, jakby można nazwać, co nie? Mam nadzieję, że... O, tu chyba trzeba skoczyć i... O, udało się, pięknie. Tu też trzeba będzie skoczyć i miodzio. Panie kochany, wskoczyłem na to coś. What the fuck? Nie ogarniecie tej gry, nie ogarniecie. Kto robi obiad o pierwszej? No dobra, pierwsza 30. No ale wskoczyłem tam wcześniej, co nie? Chyba jest na odwrót. Chyba już skumałem. Mój mózg złączył wątki. Tu trzeba wskoczyć na to, a tam nie trzeba wskoczyć na to. To jest mądre. Dobra, niech im będzie. Okej, udało się. Tak lecimy dalej z tym Limbo. Limbo będzie do końca, ale to jest seria typu, wiecie, taka, że... Coś tak słabo to... O, shit, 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 man, shit, man! Ej, on mi w głowę coś wbili, a to szmaty normalnie. Takiego wała im pokażę normalnie. Dobra, chyba trzeba od nich uciekać. Nie wiem, zobaczymy jak to będzie. Jak ich zobaczę, to od razu biegnę w lewo. O! Run, Forrest, run! Run, motherfucker! Oni chyba się na tym zabiją, tak chociaż mi się wydaje. Jump! Jump! Pięknie! Aż mi grę ścięło. No chodź tu, no chodź tu. Dobra, może tak na lewo, bo on... A jednak nie był mądry. Dobra. Ten Spore to będzie taka miniseria. Będzie również seria z Inna Woods. Inna Woods, czyli taka fajny symulatorek, ubieranka można by nazwać nawet tak prześmiewczo, ironicznie. Właśnie dotycząca szpeju, lansu, kurde, żołnierzy, wyposażenia. Na pewno wiecie, o co chodzi, jest to dosyć znane w środowisku airsoftowców, żeby zobaczyć, jak możemy wyglądać, prawda, w przyszłości, czy co, jak, gdzie, kiedy, więc myślę, że to jest jako tako fajny pomysł. Tak więc to będą tak, jako taką nową serię. Na to nie wskoczę. Nie wiem, czy do końca o to chodzi, chyba nie. To mi spada. Tu był wózek, tak. Zobaczymy, co z tym wózkiem. Mogę go wziąć, okej, miodzio. Jakby go się dało tam przepchnąć na prawo i wskoczyć na wózek i na tamto coś. To by było miodzio. Czemu to nie idzie? Jakaś skała, ale świństwo normalnie. Dobra, czekajcie. To dam sobie na maksa. Tu mam jeszcze jedną linę u góry. Ta u góry chyba będzie na to drugie działała.
Czekajcie, tak. Tak. Idziemy na górę. Tak. I tutaj by trzeba było chyba to coś na maksa też. O, tamto mi już opadnie, czyli chyba jeszcze... Tak, to mi już opadło. No nie wiem, zobaczymy jak to będzie. Do kilku razy sztuka. Tu już jest wszystko. No to dobra, idziemy tak szybko na dół. Szybko, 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 szybko. O, jest, tą linę trzeba złapać. Idealnie, miodzio. Perfekto, perfekto, Stilgaro. Dobra. To już jest na maksa, tak? To może ja bym wskoczył od razu na tamtą linę. Ją ten. O, to może być mądre, Stilgar. To może być mądre. O Jezu, nie, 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 jeszcze... O! Sorry, za dwa razy strzałka mi się kliknęło. Nie wiem. Przy okazji jeszcze jedna seria jako taką, którą planuję na kanale zrobić. To jest coś nietypowego, coś a la rockowe technikalia, tylko że Rock miał skomplikowane, takie już bardziej szczegółowe wszelkie informacje, tutoriale, jak rozpocząć na YouTubie, jak nagrywać, co nagrywać, jak się bawić dźwiękiem, jak robić to, tamto, sramto. Tak więc on to robił bardzo fajnie. Ja chciałbym zrobić coś a la technikalia właśnie takie, żeby wam pokazać, jak rozpocząć nagrywanie, czy to właśnie kamerki, gry, mikrofony, czy to właśnie normalnie przez lustrzankę, jakie sprzęty używać, jak to robić, jak nagrywać, co nagrywać, jak zapisywać, jak renderować, jak wysyłać. To byłaby taka seria właśnie pomocnicza dla widzów, którzy chcieliby akurat zacząć sobie robotę na YouTubie, robotę, zabawę na YouTubie, to tego robotą się nie da nazwać, chociaż według mnie. No i mam nadzieję, że takie coś jak najbardziej wam się by spodobało, więc takie coś też właśnie planuję zrobić i myślę, że jest to pomysł dosyć fajny. Tak więc zobaczymy, tak jak mówiłem, wkrótce, jak to w ogóle się wszystko potoczy. Jest kilka nowych serii, jest w końcu nowy rok, tak więc wiadomo, trzeba nagrywać dosyć ciekawe rzeczy. Dobra, to chyba mam nadzieję, że przejdę, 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 przeszedłem, pięknie. Więc mam nadzieję, że takie właśnie serie nowe się wam jak najbardziej spodobają. Zachęcam również do łapkowania czegokolwiek, to strasznie motywuje oczywiście w górę, a nie w dół. Chyba to jest dosyć logiczne. Tak więc idziemy sobie dalej. Co to jest? Jakaś żaba? Żaba, która ma zęby jak nie wiadomo co i chodzi jak kret pod ziemią. No nie, niech im będzie, niech im będzie. Dzisiaj odcinek będzie trochę... Słyszeliście to coś? Ja pind... What the fuck? Włosy mi się... Włosy mi się... Nie mogę chodzić. Ej, halo. Nie, mogę skakać. Nie wiem, na prawo idź ziomuś, na prawo, nie wiem co ja mam robić, klikać czy co? Jak trzymam prawo, to on biegnie, okej. Czyli jak trzymam prawo, to on szybciej idzie, do miodzio. To chyba trzeba Uff. Nie wiem do końca o co w tym chodzi, idziemy sobie. Hop, siup. No, panie kochany, gdzie ty idziesz? Gdzie ty? W prawo, w prawo powiedziałem. Chyba że na tą skrzynkę, nie wiem. Chyba że... O, kumam już chyba, to coś chce mnie zjeść. Jest! Ach. Taki mam łeb, taki mam łeb. Jestem brzydki, ale mam taki łeb, że nie wiem. Nie wiem, żartuję sobie. Autoironia jest najlepsza. Dobra, odcinek będzie trochę krótszy, bo mimo wszystko na laptopie nie mogę zbyt długo nagrywać. Internet, nagrywanie, renderowanie tego wszystkiego również trochę trwa tutaj o wiele dłużej. No, to chyba trzeba jakoś kliknąć, a coś tak nie działa, bym powiedział, nie wiem. Więc zobaczymy, jak to wszystko będzie.
O, żaba. Cześć, żaba. Mogę cię zjeść? No, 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 no. Nie mogę zjeść, dobra, dupa. Nie wiem, idziemy na prawo. Zawsze idziemy na prawo. Tak jak w Mario, żeby grę przejść, to trzeba iść na prawo. Hop, siup. To nic nie daje. To chyba też tam, no, tam na pewno nie wskoczę. Tam była jakaś platforma na lewo. Pójdziemy na lewo, zobaczymy, co tam będzie. I zobaczymy, i zobaczymy. Okej, to jest jakaś platforma. Grzybki halucynki się, kurde. O, złapię ją teraz, złapię ją. Idę do jej kryjówki. Nie, nie mogę tam zejść. Co to za szmataństwo? Chodź tu, żaba. Nie, nie, jestem głodny panem Andrzejem. A chyba już wiem, o co chodzi. I teraz w tu i w prawo. Nie, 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 w lewo pociągnąć. O! Uuu, dobra, man. Udało się. Ale mi dupło w uszach. Ja, mamy deszcz, mamy deszcz. Dobra, moi drodzy, na tym myślę, że zakończymy dzisiejszy odcinek. No bo mimo wszystko ja tutaj muszę kończyć, już na obiad muszę lecieć zresztą. Mam nadzieję, że wszystko jak najbardziej wam się podobało. Ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Tak więc trzymajcie się i cześć!